Cześć, tu Piotrek z Lunch Next. Na szczęście wszystko wraca już do normy, lokale otwierają się na nowo i dlatego chcieliśmy pokazać Wam krótki filmik, który przypomni, jak w łatwy sposób możecie wprowadzać kwoty wydane z voucherów do naszego systemu. Po zalogowaniu na lunch next kropka com pierwszy krok to kliknięcie Moje konto i znajduje się tutaj lista wszystkich sprzedanych przez Was voucherów. Gdy klient przychodzi do lokalu i podaje swój numer vouchera, możecie bardzo łatwo wyszukać go, wpisując pierwszych kilka cyfr. I widzimy, że na tym voucherze na przykład pozostało dwadzieścia złotych. Jeżeli klient wydał teraz na przykład dziesięć, możemy to tutaj wprowadzić. Po kliknięciu OK kwota jest zapisana. Jeżeli klient posiada apkę mobilną y, Lunch Next na Android bądź y, iPhone, to y, otrzyma notyfikację informującą o nowej transakcji, a także po odświeżeniu swojego portfela będzie widział, że teraz kwota pozostała na voucherze to nie dwadzieścia, a dziesięć złotych. Dzięki za obejrzenie filmiku i pozdrowienia.